O! A dlaczego pan niszczy Dlaczego pan niszczy?
Zostaw to, złodzieju! Zostaw to, złodzieju, morderco!
Panie prezesie, dlaczego pan niszczy wieniec? Dlaczego pan niszczy wieniec?
Zostaw to!
Dlaczego pan niszczy? To nie jest pańska własność.
To nie jest twoje!
Niszczy wieniec! Niszczy wieniec!
Kaczor, zostaw to!
Niszczy wieniec! To jest przestępca, niszczy wieniec. To jest przestępca, który niszczy wieniec.
Zostaw to, złodzieju, morderco, policja!
Proszę mnie nie odpychać. Panie policjancie, zgłaszam popełnienie przestępstwa.
Proszę tego pana aresztować!
Nie! Zgłaszam popełnienie wykroczenia.
Proszę tego pana aresztować!
Ukradł wieniec. Nie, nie spokojnie. Nie będę spokojny, bo ten pan jest przestępcą.
To jest kradzież! W miejscu publicznym kradzież kradnie naszą własność.
To jest przestępca. Przestępca, który niszczy.
Kaczor zabiera obywatelski wieniec, patrzcie.
Panie policjancie, proszę reagować. To jest przestępca. O! Zniszczył! Zniszczył własność nie swoją. Zniszczył ten człowiek. To jest przestępca. Macie działać, policjanci. To jest przestępca. Proszę mnie nie zatrzymywać, jestem dziennikarzem. To jest przestępca, jesteś przestępcą, Kaczyński.
Brata zabiłeś, teraz kradniesz wieniec?
Zabiłeś brata. Niszczysz Polskę.
Złodzieju? Bandyto?
Nie, proszę mnie nie dotykać.
Dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Nie spokojnie, to jest przestępca. Wy nie, pan, proszę aresztować tego pana.
Spokojnie, spokojnie, spokojnie.
Proszę aresztować tego pana.
Spokojnie.
Oni znają na pamięć mój PESEL przez ciebie, złodzieju.
Na bok.
Przestępca narodu. Możesz se pan prosić. Możesz se pan prosić. Zostaw pan Polskę w spokoju. Od bezpieczeństwa, tak? Właśnie zniszczył pan nie swoją własność. Od bezpieczeństwa. Nie odejdziemy na bok. Nie ma żadnej na bok.